W tym nagraniu parę wskazówek z mojego doświadczenia, jak ułatwić sobie głodówkę, kiedy już zaczniemy w dniu głodowania, jak uporać się z uczuciem głodu, jak sobie głodówkę ułatwić, tak żeby to uczucie głodu nie rozłożyło nas na łopatki i nie wykręciło, tak że w końcu zrezygnujemy z postu przed planowanym terminem. Głód jest czymś absolutnie naturalnym, nie jest sam w sobie uczuciem negatywnym. Okej, może nie jest specjalnie przyjemny, ale jest po prostu drugą stroną sytości. Jest naturalnym uczuciem, jest uczuciem, które na naszych przodków myśliwych działało motywująco, wypychało ich na polowanie, sprawiało, że buzowały w nich hormony, że byli szybsi, sprawniejsi, bardziej agresywni i tak pozostało po dzień dzisiejszy. Dlatego głód jest czymś zupełnie naturalnym. Może na nas wpływać pozytywnie, jeżeli odpowiednio na niego spojrzymy, jeżeli go przewartościujemy. Jest po prostu drugą stroną sytości, nie ma w nim nic złego, nic szkodliwego w samym głodzie jako takim. Problem jest w tym, że my jako społeczeństwo rolnicze odwykliśmy po prostu od uczucia głodu, bo tylko rolnik może sobie pozwolić na to, żeby jeść kilka razy dziennie od rana do wieczora. Myśliwy nie ma takiej możliwości, a my jesteśmy z natury myśliwymi, dlatego uczucie głodu to jest coś, do czego możemy i powinniśmy się przyzwyczaić, a wręcz zaprzyjaźnić się z nim, kiedy uświadomimy sobie, że w czasie, kiedy czujemy głód, zachodzą w naszym organizmie różne zbawienne procesy. Głód nie jest niebezpieczny sam w sobie. Oczywiście mówimy tutaj o dosyć krótkich głodówkach, to jest bardzo indywidualne, ale prawda jest taka, że głodować można bardzo długo, zwłaszcza jeżeli ma się odłożonego nieco tłuszczyku tu i tam. Ale tutaj ograniczamy się do krótkich głodówek i skupiam się na osobach, które nie mają zbyt dużego doświadczenia w głodowaniu i uczucie głodu może być dla nich przeszkodą w wytrwaniu. Głód co do zasady wynika w dużej mierze z naszych przyzwyczajeń, bo w głodowaniu jest bardzo dużo psychologii. My mamy swoje nawyki, jemy o stałych porach, co sprawia, że o stałych porach jesteśmy głodni i kiedy jakiś posiłek wypada nam z grafiku, no to po prostu odczuwamy ten ostry głód, który nam utrudnia być może wytrwanie w głodówce. Natomiast jest to coś naturalnego i uczucie, z którym warto się zaprzyjaźnić, a przynajmniej się do niego przyzwyczaić, spojrzeć na nie z innej strony, um, uświadomić sobie, że kiedy przestaniemy z nim walczyć, a po prostu go zaakceptujemy, to możemy go ujrzeć w zupełnie innym świetle i ten głód z czasem się zmniejsza, kiedy przyzwyczajamy się do poszczenia, a wręcz w niektórych okresach głodowania znika. No i też z kolejnymi głodówkami coraz mniej się go odczuwa. Tak czy inaczej, na pewno na początku największą przeszkodą właśnie w wytrwaniu, w postanowieniu poszczenia jest to uczucie głodu. Dlatego warto jest mieć kilka takich sposobów, żeby sobie z uczuciem głodu radzić, tak żeby je nieco zniwelować. Głód nie zniknie. Zawsze na którymś tam etapie głodówki występuje w mniejszym czy większym stopniu, ale można sprawić, że będzie nieco mniej ostry i po prostu łatwiej się z nim uporać, łatwiej będzie się do niego przyzwyczaić, zwłaszcza na początku. Jeżeli będziemy znali takie sposoby, no to łatwiej nam będzie w tej głodówce na początku wytrwać. No i pierwsza sprawa, jeżeli początkujemy w postach, no to warto nieco się przygotować do takiego dnia postu, warto zaplanować sobie w odpowiedni sposób dzień, warto dobrze zaplanować ostatni posiłek w przeddzień postu i więcej na ten temat znajdziecie pod tym linkiem. Tam mówię właśnie, w jaki sposób zaplanować sobie dzień i ostatni posiłek, tak żeby ten głód był mniej ostry i nie wykręcał nas tak od rana w dniu postu. A w tym nagraniu mówię o tym, jak sobie radzić z postem, jak sobie radzić z głodem już w trakcie postu, co zrobić, żeby tego głodu dodatkowo nie zaostrzać. Pierwsza i podstawowa sprawa to e, pewne zastrzeżenie, mianowicie zakładam tutaj, że mówimy o najprostszym, najzwyklejszym poście wodnym, czyli ścisły post wodny, w którym nic nie jemy, pijemy wyłącznie wodę, nawadniamy się, ale nie przyjmujemy żadnych kalorii. To jest najprostszy post na początku, taki zalecam osobom początkującym. Jest naj, jednym z najbardziej wydajnych i na pewno najprostszym w zastosowaniu. No to po kolei. Taki post zakłada, że nie przyjmujemy żadnych kalorii, czyli nic nie jemy. Po pierwsze, absolutnie nic nie jemy. Zamykamy układ pokarmowy. Układ pokarmowy przechodzi sobie w stan spoczynku po kilku, kilkunastu godzinach niejedzenia. W związku z tym też bardzo ważna sprawa, nie przyjmujemy żadnych suplementów diety. Jeżeli na co dzień przyjmujesz jakieś suplementy diety, to na czas postu powinieneś z nich zrezygnować. Można w internecie znaleźć informację, że w czasie głodówki można przyjmować multiwitaminy, minerały. To jest bezcelowe, dlatego że jeżeli mówimy o krótkim okresie postu, no to nasza wątroba powinna mieć odłożonego tyle materiału, mikro, makroelementów, żeby spokojnie z kilkudniowym postem się bez problemu uporać i absolutnie bezcelowe jest dorzucanie sobie tabletek, które po pierwsze w trakcie postu dobrze się nie przyswoją, a po drugie pobudzają nam układ pokarmowy, niepotrzebnie pobudzając nam soki trawienne i utrudniając nam głodowanie. Kolejna sprawa to pijemy tylko i wyłącznie wodę. Absolutnie nie pijemy żadnych kalorycznych napojów typu soki. Istnieją posty na sokach warzywnych czy owocowych, ale to jest zupełnie inna historia, zupełnie inna zasada działania. Nie polecam tego na początek, bo to jest po prostu bardzo trudne, wbrew pozorom. Dlatego, że ciągle podajemy sobie kalorie w płynie, skacze nam poziom cukru we krwi, zaraz spada, jesteśmy coraz głodniejsi, nerwowi i naprawdę to nie ułatwia wbrew pozorom poszczenia. Najprostszy post to jest post na wodzie, lepiej sobie skrócić czas postu, ale ograniczyć się do samego picia tylko i wyłącznie wody.
A więc tylko i wyłącznie woda i to znaczy, że również nie pijemy żadnych ciepłych napojów, niekalorycznych napojów, które pozornie, pozornie nie pobudzają nam, nie podwyższają nam poziomu cukru we krwi, ale jednak pobudzają nam układ trawienny. Mam na myśli kawę, herbatę, wszelkie zioła. Często poleca się na głodówkach kawę, bo ona pobudza autofagię, ale myślę, że nie ma potrzeby, żeby dodatkowo autofagię pobudzać w taki sztuczny sposób, zwłaszcza że właśnie kawa, wiadomo, że podnosi poziom cukru we krwi, wzmaga w efekcie uczucie głodu, pobudza nam układ pokarmowy, drażni jelita, to nam utrudni głodowanie. Parę dziesiąt minut po wypiciu kawy poczujemy się gorzej. Nie ma sensu sobie utrudniać, zwłaszcza pierwszych głodówek piciem kawy. To samo dotyczy herbaty, wbrew pozorom, ona też drażni układ pokarmowy, no i zioła tak samo. Herbata jeszcze podobnie jak kawa podnosi poziom cukru we krwi, więc wzmaga uczucie głodu. Zioła niekoniecznie, ale nadal drawią układ, drażnią układ pokarmowy, pobudzają soki trawienne i to sprawia, że jesteśmy bardziej głodni. A więc tylko i wyłącznie woda. Żadnych kalorii, żadnych soków, żadnego jedzenia, żadnych suplementów, żadnych ciepłych napojów oprócz wody. Woda jak najbardziej we wszelkiej postaci, zimna, ciepła. Polecam zwłaszcza ciepłą wodę. Woda po pierwsze napełnia brzuch, więc troszeczkę oszukuje nasz żołądek, że coś tam mu podajemy, pozwala na stłumienie tego najostrzejszego uczucia głodu. Po drugie, jeżeli pijemy sobie gorącą albo ciepłą wodę, no to trochę się rozgrzewamy. Zdarza się, że na głodówce marzniemy, więc to jest fajny pomysł, żeby sobie trochę rozgrzać organizm. Po trzecie, nawadniamy się, to jest taka wartość dodana z głodówki. Nie tylko organizm się oczyszcza, tutaj też potrzebna woda, żeby toksyny z organizmu usuwać, ale też dodatkowo się nawadniamy, bo pijemy więcej wody niż na co dzień, kiedy normalnie jemy. Ważna sprawa, żeby pić dużo wody, bo właśnie ona jest niezbędna do usuwania toksyn z organizmu. No i nie ma co się ograniczać. Ja potrafię w trakcie dnia głodówki wypić nawet i osiem litrów wody. Nie trzeba aż tyle, można mniej. Ważne, żeby pić więcej niż na co dzień. Ważne, żeby tą wodę cały czas mieć pod ręką, żeby mieć zapas dobrej, czystej wody na czas całej głodówki. I ważna sprawa, woda musi być czysta. Czysta woda, co to znaczy? Dla mnie czysta woda to jest woda nisko zmineralizowana, źródlanka, najlepiej woda albo wydestylowana, albo dobrze odfiltrowana, albo właśnie woda źródlana. I nie warszawska kranówka to nie jest czysta woda. Przynajmniej ją przygotujcie, odfiltrujcie, wydestylujcie, cokolwiek. Warszawska kranówka, cokolwiek by wam nie mówili, w mediach, w internecie i w propagandzie. Warszawska kranówka to nie jest woda do picia. Wodę można oczyścić na wiele sposobów, nie potrzeba do tego specjalistycznych urządzeń, wystarczą nawet proste filtry, wodę warto przygotować, odfiltrować. Ja piję akurat wodę destylowaną, ale to już jest indywidualna sprawa. Żeby dorzucić sobie trochę minerałów, można wykorzystać, dorzucić do wody po prostu szczyptę soli kłodawskiej na przykład, która ma świetny zestaw mikroelementów. Dla mnie smakuje obrzydliwie, więc ja tego nie robię. Zupełnie dobrze sprawdza mi się woda destylowana, ale co kto lubi. Wykorzystajcie mineralkę, źródlankę, oczyszczoną wodę z kranu z dodatkiem minerałów, jak najbardziej, co kto lubi. Um, no i tyle w sumie. Woda naprawdę jest bardzo pomocna i można bardzo długo pociągnąć na samej wodzie. Oczywiście trzeba reagować na to, jak zachowuje się nasz organizm. Chodzi o to, żeby dobrze się czuć z tym, co robimy. Nie stawiać sobie zbyt ambitnych celów na początek, ale na pewno woda jest bardzo dobrym sposobem, żeby dowieść te, te pierwsze cele głodówkowe, które sobie postawimy. Zwłaszcza ciepła woda, która bardzo ułatwia, daje takie uczucie sytości. No i pamiętajcie, nie drażnijcie układu pokarmowego herbatami, kawami, innymi tego typu napojami, zwłaszcza sokami, bo to jest w ogóle mogiła. Powodzenia i zdrówka.